Witam, polecimy sobie dzisiaj kilka bitewek, pewnie ze dwie lotnicze na top tierze. Su30 samo się nie wymaksuje. No, standardowy Wietnam, całkiem fajnie. W ogóle chyba z tych nowych map lotniczych najbardziej mi pasuje ten nowy Afganistan. Jest jakiś taki, nie wiem, przyjemniejszy mi się wydaje niż ten poprzedni. Chociaż i ten poprzedni mały Afganistan był dosyć przyjemną mapą do grania. Natomiast no, ta mapa jest, na której aktualnie gramy Wietnam, jest dość... Nie wiem, wolę Wietnam z drugiej strony i wtedy gdzieś tutaj lecieć. Ta strona Wietnamu wydaje mi się delikatnie gorszą stroną na tej mapie lotniczej. Ale to kwestia moich odczuć po prostu. Dobra. W ogóle jak wam poszedł event na Fiata? Czy w ogóle robiliście go? Bo się wydawał śmieszna maszynka, chociaż raczej jako takie uzupełnienie line-upu, jeżeli ktoś gra Włochami. Ale raczej nic ponadto. Trochę jak Katiusza ruskich. Zabawka jest fajna, ale jej fizyczne użycie jest ograniczone. No ja ostatnio dużo przesiedziałem na naziemnych, trzeba trochę się przyzwyczaić z powrotem do latania. Bo już robiłem ten event. Mimo że Włochów nie mam zrobionych, ale jak kiedyś sobie zrobię Włochy, to będzie zabawka. A no prędzej czy później trzeba będzie też się za to zabrać. Teraz czekam na maj, na przeceny, żeby wykupić Szwedów i Francuzów i coś tam dalej działać. I się zastanawiam, jaką kolejną nację sobie zacząć, bo prawdopodobnie jak wykupię teraz siódmą erę szwedzką, no to zostaje ósma do zrobienia, no i później trzeba coś na to miejsce wrzucić, a mamy... Francuzów też już jest w połowie i raczej robię sobie tak po dwie nacje, no to zbijam sobie po prostu codziennie po te 5 bitew, gdzie jest bonus za top tier.
W ogóle, czy może ktoś z was się orientuje, jak to wygląda teraz, jak się ma dwa top tiery, to jest ten bonus większy, dłuższy, czy nic się nie zmienia? Mnie to ciekawi. Najpewniej na swojej skórze to się przekonam dopiero, jak skończę Szwedów. Ale to jeszcze trochę czasu, bo grind top tierowy jest... Każdy, kto gra, to wie, jaki on jest. Model latania tej suczki jest dość ciekawy. Ona nawet bez wyłączonego ogranicznika chce bardzo szybko w kobrę wchodzić. Ma swoje zalety. Ale trzeba się do tego przyzwyczaić. O, TF. O, 2,7. Dziesiątka. I zostały nam 73. Ale jeżeli chodzi o jakieś unikanie rakiet, nie jest tragiczny. Radzi sobie raczej lepiej niż inne samoloty, chociaż nie jest to też coś wybitnego. O. No cóż. Bombardowanie bazy? Jakaś rakieta musiała w bazę przyłożyć. W sumie chyba pierwszy raz mi się zdarzyło, żebym rakietą powietrze-powietrze wrzucił w bazę. Ogólnie mam wrażenie, że top tier lotniczy by trochę odżył przy zwiększeniu ilości graczy. Żeby był, już jest chaotyczny, ale mi się wydaje, że ta odrobina więcej chaosu by poprawiła sytuację niż ją pogorszyła. No, czyli zaczynamy ślimakowe kółko. Przez pół dnia ta sama mapa. Jak grindowałem Su-34, to potrafiłem przez pół dnia utknąć na wzgórzach Gold. Zapomniałem, to jest... Zapomniałem, jak się nazywa to miejsce. To było na pograniczu Izraela z Syrią. Golan. I non-stop, pół dnia, cały dzień na tej mapie. To jest najgorsze, jak się wpadnie w takie kółko, bo jak jest jeszcze jakaś tam zmiana, że te mapy w miarę się zmieniają, to jeszcze, ale jak się przez pół dnia patrzy na tą samą mapę, to się człowiekowi odechciewa. Swoją drogą jestem ciekawy, co przyniesie kolejna aktualizacja w momencie, kiedy wejdzie lotnicza, bo prawdopodobnie chyba kolejna będzie się skupiać na naziemnych, a bynajmniej tak przewiduję. Ale jak wyjdzie w praktyce, no to się okaże. Ostatnio też sporo ze znajomymi przesiedziałem gdzieś tam na tych niższych erach, mniej więcej piąta, czwarta na naziemnych, co można było zobaczyć tam jedno czy dwa nagrania, już nie pamiętam. Gdzieśmy sobie grali. I jeszcze podczas wbijania gwiazdek. Nie wiem, dla mnie ten TWS jest czarną magią. Raz łapie i lokuje, raz nie łapie. Wolę po prostu hełmem zacząć namierzać, bo ten TWS jest dla mnie rollercoasterem. Prawdopodobnie coś robię źle i pojęcia nie mam co. No ale to też czasem prawdopodobnie przyjdzie. Musiał poużywać więcej TWS-a, ale na to potrzeba też trochę więcej czasu. Ale może jak wrócę z powrotem do lotniczych już tak, żeby sobie posiedzieć dłużej, to się skupię na tym TWS-ie, bo jest on mimo wszystko ważny.
No i go ściągnęli. O, suczka. Jedna, druga, lubię wysoko latające cele. W ciebie nie strzelałem. Rafael. 16 sama się wyjaśniła. Tutaj 30. O. Spadł. 3 plus 1. No, 4 fragi ładnie. I mniej więcej to jest taka średnia z bitew. Tak plus minus 3 fragi na tych lotniczych to już jest tak średnie. Wiadomo, raz wyjdzie lepiej, raz wyjdzie gorzej, jak to jest. Też nie zawsze wszystko zależy od nas, chociaż jestem zdania, że jeżeli zginąłeś, to twoja wina i szukaj błędów sobie. Bo w momencie, kiedy zwalamy winę na wszystko dookoła, to nie uczymy się. Ach, trzeci raz Wietnam. Może napalm powinienem zacząć brać. No bynajmniej z tej lepszej strony. A jaka jest wasza ulubiona mapa na lotniczych? I ta, której nienawidzicie. U mnie chyba z ulubionych będzie ten nowy Afganistan, o którym mówiłem na początku. A z map, które nie lubię... Moskwa. Jest tragiczna dla mnie przez jej otwartość. <laughs> I to śmiesznie brzmi, otwartość na mapie lotniczej, ale jest tak płaska, że nie ma gdzie się schować. Czasami po prostu w momencie, kiedy uciekamy przed rakietą, czasami można sobie wlecieć na jakiś mapach za wzniesienia, za górę lub za jakieś budynki. No albo nawet do tunelu. Ale w Moskwie jest całkowicie płasko. Tam się nie da w ogóle uciec przed rakietą i trzeba albo dodżować, albo noczować. Za to na pewno jest wdzięczna do długich strzałów. No tam te strzały na te 40-50 km faktycznie mogą wychodzić bardzo fajnie.
Miałem już też rzucić szwedzkie lotnicze, ale w momencie, kiedy był event na F5 norweską, F5A bodajże, to ten samolot mi sporo, sporo pomógł i dokończę szwedzkie lotnicze dzięki niemu. Choć o samych samolotach F5 raczej mam złą opinię i nie uważam i tej norweskiej, i tego norweskiego wariantu za jakiś wybitny. Natomiast jest on na tyle przeciętny, że można nim latać, bo latałem wcześniej tym szwedzkim Saabem Premium. On jest tam na 10-7 bodajże. I dla mnie był on tragiczny. Jakby miał delikatnie lepsze rakiety, byłby dla mnie całkowicie grywalny. Przy rakietach, jakie posiada, dla mnie jest on agrywalny, ale może ja robię coś źle. I teraz też we Francji idę po Rafaela. Bardzo mi się podoba wizualnie. Liczę, że również gameplayowo będzie mi pasował. Fajnie, że dodali to kółko, co pokazuje wyprzedzenie, z jakim najlepiej strzelić. Ale dalej mam wrażenie, że nie zawsze ono jest... Nie zawsze prowadzi pocisk dosłownie tak, jak ja bym wolał, żeby on poleciał. Chociaż często też korzystam z tego, jak tutaj na przykład. O. Niestety. No dobrze, bo widzę, że już wychodzi delikatnie długi materiał. W sensie długi, no 15 minut dla innych długi, dla drugich nie, ale jest jak jest, a najprawdopodobniej nikomu się nie chce oglądać godzinnego materiału z latania su30. Tym bardziej, jeżeli dzisiaj mi non-stop Wietnam będzie losowało. Tak więc dziękuję za obejrzenie tych trzech bitew i do usłyszenia w kolejnym, a raczej do zobaczenia, o ile można tak to nazwać, w kolejnym materiale.